Pozdrowienia ze słonecznego Gdańska, ogólnie Trójmiasta. Tutaj udało mi się przez dobrych parę dni być i nagrać ciekawe historie z pasjonatami klasycznej polskiej motoryzacji, motoryzacji bloku wschodniego, no i oczywiście z klasykami w roli głównej. Małe ogłoszenie, na YouTubie tak naprawdę teraz będę realizował trzy serie jednocześnie. Pierwsza to jest tą, którą znacie, to są podcasty. Nowością jest to, że już od pewnego czasu zaczynam ją realizować, te podcasty, razem z wideo, więc ci, którzy nie lubili tylko słuchać, ale chcieli oglądać, no to będą mieli taką możliwość. To jest jedna rzecz, czyli podcasty z wideo. Dalej oczywiście będą dostępne na platformach takich jak Spotify, Google Podcast, Apple Podcast, no ale oczywiście najwięcej będzie na YouTubie z, mm, z wideo, z ujęciami, z drona i tak dalej, i tak dalej. Więc będzie ciekawie. Druga seria to jest seria, którą rozpocząłem w sumie spontanicznie. To jest seria, która nazywa się sto procent klasyków i to są krótkie filmiki, nieedytowane, szybko robione, na szybko kilka ujęć z klasykami, z ludźmi. Tam naprawdę tak nie będzie dużo wypowiedzi, nie będzie, nie będą to długie filmy, to będzie gdzieś dwie, cztery minuty, już kilka takich filmów jest. Po prostu jak mam okazję spotkać kogoś, porozmawiać, czasami nie da się tego ująć w filmach, w podcastach, które są, no, trwają dwadzieścia trzydzieści minut i edytowanie ich, przygotowanie razem z muzyką, z podkładami, z efektami specjalnymi i tak dalej trwa po, po kilkanaście godzin, a szkoda takich historii nie opowiedzieć, więc to będą takie szybkie filmiki, sto procent klasyków. No i ostatnia seria, znana już pewnie wielu osobom, pięćdziesiąt lat, sto dwadzieścia pięć P. Ona przenosi się na kanał Jarzyna Film, wcześniej była na kanale Klub sto dwadzieścia pięć P, więc dwadzieścia filmów powstało na kanale Klub sto dwadzieścia pięć P, kolejny trzydzieści będzie na Jarzyna Film. Trzy serie, będzie się działo na YouTubie. Zapraszam. Hej.